Za plecami mieć nadciągającą noc. Najprostszych słów swój poranny składać wiersz. W kolorach chmur raz zobaczyć to, co niewidzialne jest. Najprostszych słów swój poranny składać wiersz. W kolorach chmur raz zobaczyć to, co niewidzialne jest. Iść, ciągle iść, trafiać celnie, zawianej piaskiem dawny ślad. Być, sobą być, niepodzielnie, oczami dziecka mierzyć świat. Iść, ciągle iść w stronę słońca. Iść, ciągle iść w stronę słońca.
Piąta kadencja to lata dwa tysiące szósty do dwa tysiące dziesiątego, czyli bieżąca. Funkcję przewodniczącego Rady pełni Sławomir Kulczyński. Urząd sprawuje burmistrz Roman Siemiński. To okres poprawy między innymi infrastruktury drogowej, drogi osiedlowe w Drzeniowie, Białkowie, Cybince, drogi powiatowej Cybinka-Jerzmanice, która budowana przy dofinansowaniu przez gminę jako tak zwany wkład własny do zadania, infrastruktury obiektów sportowych, cmentarzy komunalnych, bazy szkolnej, świetlic wiejskich i tym podobne. Osiągnięciem jest rozwój infrastruktury i życia kulturalnego w gminie, co ma znaczny wpływ na promocję gminy. A największym osiągnięciem z osiągnięć jest zmobilizowanie środowisk sołeckich do zakładania stowarzyszeń i realizacji zadań z oddolnej inicjatywy. Dziękujemy.
Kalina, malina w lesie rozkwitała. Kalina, malina w lesie rozkwitała. Nie jedna panienka żołnierza kochała. Nie jedna panienka żołnierza kochała. Żołnierza kochała, żołnierza lubiła. Żołnierza kochała, żołnierza lubiła. I czułe liściki do niego kreśliła. I czułe liściki do niego kreśliła. Liściki kreśliła, liściki pisała. Liściki kreśliła, liściki pisała. Do swego miłego, którego kochała. Do swego miłego, którego kochała. A w niedzielę rano, kiedy słonko wschodzi, A w niedzielę rano, kiedy słonko wschodzi, już ten młody żołnierz po koszarach chodzi. już ten młody żołnierz po koszarach chodzi. Po koszarach chodzi, karabinek nosi. Po koszarach chodzi, karabinek nosi. Pana porucznika o przepustkę prosi. Pana porucznika o przepustkę prosi. Panie poruczniku, puść mnie pan do domu. Panie poruczniku, puść mnie pan do domu. Zostawiłem lubą i sam nie wiem komu. Zostawiłem lubą i sam nie wiem komu. Puszczę ja cię, puszczę, ale nie samego. Puszczę ja cię, puszczę, ale nie samego. Każę ci osiodłać konika karego. Każę ci osiodłać konika karego. Konika karego i te złote lejce. Konika karego i te złote rejce. Żebyś rozweselił swej dziewczynie serce. Żebyś rozweselił swej dziewczynie serce. Jedzie żołnierz, jedzie, o drogę nie pyta. Jedzie żołnierz, jedzie, o drogę nie pyta. A stara teściowa u progu go wita. A stara teściowa u progu go wita.
Żołnierzu, żołnierzu, twoja to przyczyna. Żołnierzu, żołnierzu, twoja to przyczyna. Przez ciebie została zhańbiona dziewczyna. Przez ciebie została zhańbiona dziewczyna. Ja jej nie zhańbiłem, sama się zhańbiła. Ja jej nie zhańbiłem, sama się zhańbiła. I ta ciemna nocka, po której chodziła. I ta ciemna nocka, po której chodziła. Chodziła, pijała i grywała w karty. Chodziła, pijała i grywała w karty. Myślała dziewczyna, że żołnierzem żarty. Myślała dziewczyna, że z żołnierzem żarty. Żołnierzem nie żarty, żołnierzem nie kpiny. Żołnierzem nie żarty, żołnierzem nie kpiny. I zamiast wesela odbyły się chrzciny. I zamiast wesela odbyły się chrzciny. A dzisiejsza młodzież lata samolotem. A dzisiejsza młodzież lata samolotem. Najpierw robią chrzciny, a wesele potem. Najpierw robią chrzciny, a wesele potem.
Baw się razem z nami, jeśli masz ochotę na wspólną zabawę. Daj namówić się to najlepszy sposób, jeśli chcesz zapomnieć o swoich kłopotach i zmartwieniach już. Nie zadzieraj nosa, baw się razem z nami. Nie bądź taki szybki bij, wstrzymaj się przez kilka chwil. Przestań działać jednostajnie, porozmawiaj o Einsteinie. Nie bądź taki szybki bij, nie bądź taki szybki bij, nie bądź taki szybki bij. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki dram. Jeśli chcesz wiedzieć, zmartwień bez liku ciągle przez ciebie mam. Jak sobie radę dasz niewdzięczniku, kiedy zostajesz sam? Jak sobie Dasz tych dziecików, kiedy zostaniesz sam.
Trzynastego.
Wszystko zdarzyć się może, świat w różowym kolorze.
Trzynastego. Trzynastego.
Nie smucą mnie łzy,
Trzynastego.
piękniejsze mam sny.
Trzynastego.
A ty właśnie trzynastego jesteś zły.
Mówiłeś kiedyś, że mnie kochasz, mówiłeś kiedyś, że kochasz mnie, że nigdy innej nie pokochasz, że nie pokochasz innej mnie. Lecz twoje słowa.